Wow! Dobra, witam serdecznie. No i w dzisiejszym odcinku będziemy grali tylko snajperkami. Stwierdziłem, że wezmę sobie chamberka, bo czemu by nie. Na starcie strzelcie łapeczkę w górę, bo kiepsko, kiepsko. Wow! Ale ładny headshot poleciał.
One enemy remaining.
Okej, udało się. Wow, ej, powiem wam, że to było dosyć takie, że... Wow. Ładnie udało się. Ej, ale w ogóle widzieliście te, tego strzała na Gekko? Ej, co to było? Kurczę, ja może z Chamberem zostanę mainem. Nie no, ogólnie kiedyś chciałem grać z Chamberkiem. Jakieś tam lata, wiecie, o co chodzi, te sprawy, no ale coś nie wyszło, więc e, <laughs> zostałem przy graniu przy Deadlock. Dobra, idę próbować. Czemu by nie? Okej, okay, na razie pusto.
Smoki na...
Znowu na A idą?
E, ta, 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 ta.
Last player standing.
Ale dostałem, dostałem od niego strasznie. Zdążysz, masz to. Nie. Jest! Ładnie, ładnie, ale to było lucky. Hej, nie mam pytań do tego. I strasznie trollowałem, ale Killjoy widzę, że tutaj skraczowała. Mój aim troszeczkę zawiódł, no ale no misclick, misclick, you know. Dobra, wyłączam już ten telefon i skupiam się na gierce. Ogólnie ustawię sobie tutaj kamerkę, bo jakby tutaj przyszli, to ja sobie wiecie, o co chodzi. Ja tutaj sobie stanę i będę pilnował. Okej, lecimy. Mam nadzieję, że tutaj ktoś przyjdzie. Aha, ale dostałem strasznie. Headshotcika jeszcze dostałem. Nie, dostałem takiego flasha na łeb.
Spike planted.
Brawo, ale to było takie... Ej, nasz team teraz ma strasznie szczęście. Zobaczcie sobie to. Nie dość, że Killjoy wcześniej ugrała to jakoś. Teraz to Claw uratowała Reynę, więc ładnie, ładnie. Więc mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, taki challenge. Możecie pisać propozycje w komentarzu.
Last player standing.
Jakie macie challenge dla mnie, to chętnie coś innego nagram. Kurczę, było blisko. Dobra, nie mam pieniędzy, ale zagram sobie z szeryfem. Dobra, kamerkę kupię w sumie, bo kamerka się przyda jednak, wiecie? Dostałem przez skana przez boksa, nie? To jest smutne. Bardzo smutne w sumie.
Sage.
Ta Reyna na mnie coś się ogarnia, coś.
Spike down A.
O jest.
One enemy remaining.
Excuse me? O jest. What?
Nice.
Widzowie, czy wy to widzieliście, co tutaj się stało? To ten talerzyk zrobił. Ja tutaj troluję, ale spokojnie, to się zmieni za chwilę. Może za chwilę, nie wiem. Coś ba? Kurczę! Kolejny raz dostałem od Gekko headshota.
Spike down B.
Nie wytrzymam. Czemu ja cały czas dostaję od niego headshota? Nie, to jest po prostu no way. Cały czas od niego. Dobra, stanę sobie tutaj. To jest takie niespodziewane. Niespodziewane, żeby tu przyszli, nie? Mi się wydaje. Zobaczymy, czy to będą wiedzieć, że tu będę stał.
Ajajaj, dobra.
Down A.
Ładnie zabiłem, ale kurczę, strasznie mi się ciężko przyzwyczaić. Dobra, raszuj, raszuj po killa.
One enemy remaining.
Ładnie. Dobra, tam na longu.
All alone, filling up with tears, and I'm hardly here. I'm still
Brawo. Brawo, brawo, ładnie, strasznie. Dobra, robimy coś takiego, mam nadzieję, że tu przyjdą.
Keep I'm spinning, and I can't seem to get back on my feet.
You will not
Yeah, I, yeah, I might
Nie umiem trafić, serio? To jest!
those days when nothing ever really
Nie umiem trafić coś. A ja mam teraz to. Nie przeskanowałem. Nie, ej, ja jestem taki zeza mam.
One enemy remaining.
To jest po prostu dramat. Nie, ja nie umiem grać w tą grę.
Spike down B.
Dobra, nie grałem w ogóle chyba kilka dni tą postacią. Znaczy kilka dni w ogóle nie gram Valoranta, więc to może być troszeczkę śmieszne dla was. Nie.
Last player standing.
Co ta Reyna zrobiła?
Nie no, tak to jest killjoy, jak się na bolca pcha.
A, ładnie. Dobra, robimy coś takiego i spróbujemy kogoś zdjąć.
Nie.
No, werdykt jaki?
To jest trzeciaku.
To ale to kawa czy nadzieja?
Kawa.
Dobra.
Spike down A.
Zero ma. Kurwa dziesięć H P.
No zero, ale nie widziałem go. Mógł powiedzieć, gdzie jest, nie? Dobra, no to outlapię. Nie, dobra, wiecie co? Zagram chyba sobie Eko. Zagram sobie Eko. Zagram sobie tym, szeryfkiem i potem pójdę chyba marszalkiem. Albo operatorem. Chyba że teraz pójdę marszalem, co uważacie? Tak, żeby mnie było stać na później.
Idę tam już, misiu, nie zgin.
No nie zgiń, ale zostałem sam. Ładnego headshota dupnąłem, ale co z tego? Dobra, rzucaj tam kulkę, ładnie.
I Q jeden minus osiemdziesiąt.
Brawo, brawo. Robisz to? Nie, Killjoy dostała.
One enemy remaining.
O jest, kurczę.
Ja pierdolę.
Defuzuj, defuzuj.
Cztery sekundy. A, o, git.
Dobra, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to znaczy, żebyście zostawili łapeczkę, ponieważ tutaj tak Clauda emotkę, grafa, więc też musicie tak zrobić, kochani, więc no nie macie wyjścia w sumie. Dobra, czekajcie, gdzie by się tutaj y, teleportować, bo żeby się tak nie oni nie spodziewali, gdzie bym stał. No może tutaj sobie stanę, to jest też spoko miejsce.
Smoke, yeah.
Dobra, ja sobie wrócę w sumie. Gdzie oni są? No ale...
To tam seczka będzie lewo, no, szmychnij ją.
One enemy remaining.
Dobra, ładnie.
O, dawaj, wariacie. O, na czas, na czas, na I Q, zrób to.
Nie, no zastrzeliła mnie. Czemu ona lata? Kurczę, tyle brakło, myślałem, że zdążę. Ale też przepraszam, ale jak oni gadają do mnie, to się skupić nie mogę, no. To jest takie, no wiecie, nie? Dobra, lecimy teraz na B, więc może coś ugramy. Nie wiem, ale byłoby superancko.
Last player standing.
Nie da się, sto czterdzieści Reyna, no. Nie wytrzymam, nie wytrzymam. Czemu mi nie chce kupić? Dobra, gram z Marshallem, walić. Aha, odezwała się. Nie. Ej, widzicie, to jest obrażenie. Ja tu się staram coś zrobić, no ale czemu na przykład nie dostanę Breeze'a albo czegoś takiego, nie? Tam, gdzie jest ważny operator. Tylko co dostaję? Dostaję Icebox. Nie wiem, to jest smutno. Ja naprawdę się staram coś ugrać, nie? Dobra, spróbuję zagrać z opami, może nikt nie ma kasy, ale trudno.
Last player standing.
Zarąbiście.
One enemy remaining.
Myszka mi się odłączyła, halo. Halo, halo. Myszka, myszka mi się odłączyła. Okej, dobra. Ej, strasznie to zrobiłem, strasznie to zrobiłem. Gdyby nie ta myszka mi się zlagowała na dziesięć sekund, nie wiem ile tam było, może z pięć sekund na pewno było, to może bym coś zrobił. Nie chciałem stracić operatora, bo bym nie miał pieniędzy, wiecie? Okej. Dobra, słuchajcie, leci ostatni raz operator. Jeśli mi nie pójdzie operatorem, to troszeczkę kiepsko, nie? Ja źle gram?
One enemy remaining.
Okej, udało się, ładnie. Moja myszka, działaj, ładnie. Dobra, udało się. To za chwilę dogonimy Killjoy, o to chodzi w sumie, żeby ją dogonić, ponieważ mówi, że słabo gram, tymczasem teraz zrobione dwa kile. I co, Killjoy? Masz prawie gorsze staty ode mnie. Dobra, ma jedną śmierć mniej, no ale spokojnie. Naszym celem jest prześcignięcie tej Killjoy, okej? Dobra, udało się.
Spike.
Okej.
One enemy remaining.
No kurczę! Ajajaj, było bliziutko w sumie. Kurczę, było tak blisko, kochani, było tak blisko. Nie sądziłem, że mi wyskoczy z operatora, nie? Dobra, trzy killa chociaż ładnie. Ta Killjoy, która mi już pisała nice try, nie? To jest po prostu takie smutne. Zero wsparcia w sumie od tego teama, nie? Kurczę, szkoda, że troszeczkę trollowałem.
So close. A gift. Enemy spotted B.
Last player standing.
Ale plecy! No mów, że ktoś jak plecy są. Kurczę, niestety nie udało się wygrać. No i co? Przegraliśmy, spadam do platynki jeden. Strasznie mi słabo poszedł ten meczek, no ale co, zdarza się. osiemnaście killi snajperkami i dobrze, że wyżej niż Killjoy. Więc w sumie spoczko. Także dzięki za oglądanie, no i co, trzymajcie się, papatki, bye!